Siema, student. Widzisz mnie? Słyszysz? To dobrze, bo trzyma mnie jeszcze po imprezie urodzinowej. Mogę być lekko niewyraźny. Dlatego nie chcę mi się dziś rozdrabniać i przeczytam, co następuje. Gratulacje! Proszę mi się tu nie podniecać za bardzo. To, że odgadliście kierunek centralny, nie oznacza, że nadal będzie lekko. Bo nie będzie. Teraz musicie znaleźć województwo, w którym siedzę. Proste? No proszę was. Dobra. Dla ułatwienia ograniczyłem wybór do pięciu województw, bo wiem, że na lekcjach geografii większość z was siedziała tyłem do tablicy. Dobra, kończę, bo zaraz mi łeb urwie. Jeśli macie jakieś sprawdzone sposoby na ból po imprezie, to napiszcie mi na Facebooku albo na forum. A, jeszcze jedno. Patrycja, mam nadzieję, że nasza umowa o pierogach jest nadal aktualna.